Moi drodzy, dzisiejsze rozważanie będzie nietypowe, bo chociaż jest to rozważanie na niedzielę, <clears throat> pominiemy Ewangelię. Dlaczego? Bo akurat w tym roku czwarta niedziela Adwentu przypada akurat na dzień po 21 grudnia i Ewangelia na te dni jest taka sama, więc jakby nie będziemy wracać do dokładnie tego samego fragmentu. Ale to, moi drodzy, nas kieruje do zauważenia pewnej sytuacji, która miała związek z przyjściem Pana Jezusa na świat, a więc jest to temat bardzo związany z Bożym Narodzeniem. Dzisiaj nam Słowo Boże pokaże, że tak naprawdę Jezus Chrystus musiał przyjść w tym momencie na świat, kiedy przyszedł, to znaczy przyszedł w ostatnim momencie. Z księgi proroka Micheasza. Tak mówi Pan: a ty, Betlejem Efrata, najmniejszy jesteś spośród plemion judzkich. Z ciebie wyjdzie dla mnie ten, który będzie władał w Izraelu, a pochodzenie jego od początku, od dni wieczności. Przeto Pan porzuci ich aż do czasu, kiedy porodzi mająca porodzić. Wtedy reszta braci jego powróci do synów Izraela. Tu, moi drodzy, mamy oczywiście nawiązanie do króla Dawida, to znaczy do tego, że ów człowiek, którego zapowiada prorok, będzie pochodził z rodu królewskiego, z rodu króla Dawida, stąd to Betlejem, bo Dawid z Betlejem pochodził, a także jest to nawiązanie, że nie będzie to tylko człowiek, ale też i Bóg, bo jego pochodzenie od dni wieczności, jak sami wiemy, od wieczności ludzie nie pochodzą. A więc mamy te dwie rzeczy. Powstanie on i paść będzie mocą pańską w majestacie imienia Pana Boga swego. Osiądą wtedy, bo odtąd rozciągnie swą potęgę aż po krańce ziemi, a on będzie pokojem. Moi drodzy, kto osiądzie i gdzie? Otóż tutaj jest, moi drodzy, główny temat odcinka. O co chodzi? Jak wiemy, Izrael był podzielony na 12 pokoleń. To znaczy było 12 synów Izraela i 12 regionów, które te pokolenia posiadały. To znaczy moglibyśmy powiedzieć na nasze realia 12 województw. Jedno pokolenie, pokolenie Lewiego, nie miało swojego terenu, gdyż był to ród kapłański i on miał żyć z kapłaństwa, nie z uprawy ziemi, czy tam z hodowli bydła. Więc jedno pokolenie nie miało w ogóle ziemi, a pokolenie Józefa było rozbite na dwa osobne pokolenia. To znaczy ci synowie Józefa Egipskiego No, Józef zagwarantował w ogóle rodzinie Izraela i swoim braciom przeżycie, dlatego nie tylko jedno pokolenie powstało z niego, czyli pokolenie Józefa, ale powstały dwa pokolenia wzięte od jego dwóch synów. Także sam Józef Egipski został wyniesiony i bardziej uznany ponad wszystkie inne rody. Ale moi drodzy, problem z 12 pokoleniami jest taki, że tylko do czasu starożytny Izrael był podzielony na 12 pokoleń. Otóż w roku 722 przed naszą erą upadło państwo północne, czyli państwo Izrael. I w tym państwie znajdowało się 10 pokoleń. I ci ludzie zostali wysiedleni z terytorium, którego zajmowali. I to był wiek VIII przed naszą erą. Natomiast w wieku VI upadło państwo Juda, czyli państwo południowe, i oni zostali również wysiedleni, ale po 50 latach pozwolono im wrócić. I co, moi drodzy, mamy po powrocie Żydów do swojej krainy? Mamy dwa pokolenia z Judy, które wróciły, i mamy Lewitów, czyli tych kapłanów, którzy razem z nimi zostali przesiedleni i wrócili. Państwo Izrael, czyli to państwo północne, nigdy nie powróciło. Ci ludzie rozpierzchli się po całym świecie. Dzisiaj jest nawet trudno prześledzić, co z tymi ludźmi się stało. Część pokoleń, część ludów współcześnie żyjących uważa, że pochodzi od tych ludów. I moi drodzy, mówimy o Azji i mówimy o Afryce, że tam rozpierzchły się te narody. Są nawet pomysły, idee, że część Indian, czyli mieszkańców Ameryki, pochodzi od Żydów. Tak szeroko się rozpierzchli, w co trudno uwierzyć, co oni robiliby w Indiach, nie w Indiach, no właśnie, Indianie z Indii. Co oni robiliby w Ameryce. Więc, ale nawet są takie przypuszczenia. I te ludy nigdy nie powróciły, a więc pozostały tylko pokolenie Beniamina i Judy oraz pokolenie Lewiego. I zauważmy, kto pozostał. Pozostały dwa rody królewskie, bo Saul był z pokolenia Beniamina, no i oczywiście Juda, bo z Judy był król Dawid. A potem wszyscy inni królowie po nim, już jakby z jego rodu, z rodu Dawida. A więc mamy dwa rody królewskie i jeden ród kapłański.
I to jest wszystko. Wszystkie inne pozostałe pokolenia rozpierzchły się po świecie i nigdy nie wróciły na teren starożytnego Izraela. Państwo Izrael było zamieszkiwane później, kiedy już Żydzi wrócili z niewoli babilońskiej, z tego przesiedlenia babilońskiego, zamieszkiwali północ, ale to już nie były te stare pokolenia. Pomiędzy nimi była jeszcze Samaria i to byli ludzie, którzy byli spokrewnieni z Żydami, ale rozeszli się. To znaczy oni jakby już nie przynależeli do żadnego pokolenia. Tam oczywiście byli ludzie, którzy pochodzili z jakichś pokoleń, tych pokoleń północnych, ale kultury już wspólnej nie tworzyli, bo byli też przemieszani zarówno religijnie, jak i genetycznie po prostu z innymi ludami i tam nie można mówić o jakimkolwiek dziedziczeniu, a poza tym Samarytanie do dzisiaj żyją osobno, jest ich garstka w okolicach 1000 osób współcześnie, a czasami bywało nawet jeszcze gorzej niż w tym momencie. Więc to jakby w ogóle się nigdy nie liczyło, że tam ci Samarytanie byli i byli jakoś spokrewnieni, więc były tylko trzy ludy. I przez 5 wieków, przez 500 lat państwo próbowało się jakoś odbudować, ale nie miało za bardzo z czego się odbudować, bo brakowało tamtych pokoleń. Oczywiście dopóki był ród Lewiego, to można było sprawować kult w świątyni, czyli można było składać ofiary, świątynię odbudować, która została zburzona i to sobie Żydzi robili. Jednakże do czasu. Do jakiego czasu? O tym nam mówi dzisiejsze drugie czytanie w liście do Hebrajczyków. Bracia, Chrystus przychodząc na świat mówi: ofiary ani daru nie chciałeś, ale mi utworzyłeś ciało. Całopalenia i ofiary za grzechy nie podobały się Tobie. Wtedy rzekłem, oto idę. W zwoju księgi napisano o mnie, aby spełnić wolę Twoją, Boże. Wyżej powiedział, ofiar, darów, całopaleń i ofiar za grzechy nie chciałeś i nie podobały się Tobie, choć składane są zgodnie z prawem. Następnie powiedział, oto idę, aby spełnić wolę Twoją. Usuwaj jedną ofiarę, aby ustanowić inną. Na mocy tej woli uświęceni jesteśmy przez ofiarę ciała Jezusa Chrystusa raz na zawsze. I to oczywiście, moi drodzy, nas kieruje ku tej prawdzie, że przyjście Pana Jezusa na świat, Jego wcielenie, stanie się Bogiem człowiekiem, nabrało jakiegokolwiek oczywiście dla nas sensu i znaczenia, głównie przez to, że Chrystus przychodząc na świat złożył, oczywiście nie w tym samym momencie, ale no 30 czy 33 lata później, ofiarę ze swojego życia za nasze zbawienie i przez to to jego wcielenie ma dla nas sens, nie jest jakby tylko wydarzeniem nadzwyczajnym, no bo to jednak wcielenie samego Boga, więc i tak samo w sobie jest to wydarzenie doniosłe, ale dla nas prywatnie nabiera znaczenie przez to, że nastąpiło odkupienie. Ale moi drodzy, to na co chciałbym zwrócić uwagę, to inny szczegół, że autor listu do Hebrajczyków mówi, usuwa jedną ofiarę, aby ustanowić inną. I my możemy mieć w głowie takie wyobrażenie, że Żydzi, którzy pozostali przy swojej wierze, którzy nie przyjęli Jezusa Chrystusa, no mogą dalej składać ofiary w świątyni, te cielce i tak dalej, to wszystko, co stanowiło ich religię. No tyle, że nie mogą, bo nie mają świątyni. A kiedy ją stracili? W roku 70. A później wielokrotnie i wielokrotnie powstając przeciwko Rzymowi, tracili świątynię coraz bardziej, aż do splugawienia totalnego tej świątyni. A dzisiaj co mają? Ścianę płaczu. 2000 lat po Chrystusie nie mają świątyni, moi drodzy. A więc popatrzmy, w jakiej odnajdujemy tutaj sytuacji Chrystusa. Mamy sobie 12 pokoleń, które objęło ziemię Kanaan bardzo krwawo, opanowało wszystkie tereny, a za króla Dawida stali się potęgą wielką, a później przez różne niewierności wobec Pana Boga, w zasadzie przez niemożliwość wypełnienia prawa, a czy teoretyczną możliwość, praktycznie nieosiągalne, dorównanie do standardów Boga, którego wyznawali, upadali coraz bardziej, powoli i systematycznie, aż do tego momentu, że rozpadli się jako naród, nie tylko na państwo północne i południowe, co nastąpiło po królu już Salomonie, ale przez to, że te pokolenia tak naprawdę przestały istnieć i dziś nie ma Żydów z 10 pokoleń, wyparowała większość narodu. A później poprzez sprzymierzanie się z poganami upadali jeszcze bardziej. Udawało im się czasami podnosić z tych kolan, ale w momencie narodzenia się Jezusa Chrystusa już ten kraj od lat jest pod rzymską okupacją. Żydzi próbują się dalej bronić, próbują ten kraj podnieść z kolan i jest coraz gorzej. W roku 70 zostaje powstanie, ta wojna żydowska zostaje krwawo stłumiona i nie ma nic. A więc widzimy od wielkiej górki, od wielkiego powstania narodu przez jego rozwój, czyli od momentu wyjścia z Egiptu, poprzez objęcie ziemi Kanaan pod wodzą Jozuego, poprzez epokę sędziów, wszystko działo się dobrze. Państwo rosło w siłę i w zasadzie osiągnęło pik w momencie życia króla Dawida i króla Salomona, a później w dół, w dół i w dół, aż do zniszczenia pokoleń i zniszczenia świątyni i jej nieodzyskania. I Chrystus, moi drodzy, rzeczywiście zastąpił tę jedną ofiarę, która już nie jest składana. W sensie inne ofiary nie są składane, jest tylko ofiara Jezusa Chrystusa. I dlaczego to jest ważne? Dlaczego powiedziałem, że w zasadzie przyszedł w ostatnim momencie? Bo przyszedł w ostatnim momencie, w jakim mógł przyjść, mając jeszcze jako taki kraj, w którym mógłby się narodzić jako potomek króla Dawida. Było Betlejem, w którym mógł się urodzić, było niezniszczone. Była świątynia, w której mógł nauczać i, że tak powiem, po której mógł przejąć pałeczkę, mówiąc bardzo kolokwialnie. To znaczy świątynia do tego momentu istniała i były tam ofiary, a on zamknął ten etap historii i ustanowił ofiarę swojego ciała i świątynia przestała istnieć. Było to koniec posłannictwa Żydów. A więc rzeczywiście widzimy, że Pan Bóg powołał ten naród do istnienia, dał mu wielką siłę, wielkie przywileje. Naród ten się nie sprawdził, bo bez ofiary Jezusa Chrystusa sprawdzić się nie mógł. I kiedy Chrystus wreszcie przyszedł na świat, przyszedł w ostatnim momencie, część Żydów zgromadziła się wokół Niego, rozpoznało w Nim Mesjasza i poszło na cały świat, tworząc jeden lud, który dzisiaj nazywamy Kościołem. I w ten sposób rzeczywiście jakby zapowiedzi mesjańskiej, to mesjańskie posłannictwo, mesjańskie zapowiedzi w Starego Testamentu wypełniły się, ale skończyło się posłannictwo Żydów. I dlatego rzeczywiście widzimy, że Chrystus przyszedł w tym momencie, kiedy to było jeszcze możliwe, albo inaczej. Historia toczyła się tak i ludzkie decyzje doprowadziły do tego, że później przyjść już nie mógł.
I to nie w sensie w tym, że jakby jakieś ograniczenie miał Pan Bóg, bo mógł przyjść wtedy, kiedy chciał. A to był najbardziej optymalny moment. O, najbardziej optymalny moment, to są chyba właściwe słowa. Optymalny dlatego, że Żydzi skupieni na swojej tej religijności, której podołać nie umieli, upadali i upadali coraz bardziej. I w zasadzie chwilę później przestali istnieć jako naród. Oczywiście wiemy, że Żydzi istnieją, nie jest to jakiś naród, który się stworzył od tak sobie i powiedział, my jesteśmy starożytnymi Żydami. Nie, to są potomkowie tamtych ludzi. Dzisiaj nawet mają państwo, ale ich posłannictwo jako tego narodu wybranego już się skończyło. Teraz my jesteśmy narodem wybranym, ludzie złączeni przez chrzest z Mesjaszem. Żydowskim Mesjaszem. Tak, wywodzimy się w duchu od Żydów. Od nich początek bierze zbawienie, jak wiemy. Ale to w nas realizują się te zapowiedzi mesjańskie obietnice związane z tymi zapowiedziami realizują się na Kościele. Także moi drodzy, wniosek z tego płynący dla nas jest taki, <laughs> że Bóg rzeczywiście przychodzi w najlepszym momencie, najbardziej optymalnym, żeby nam coś pokazać. Nie tylko coś pokazać, ale żeby nas zbawić, a my go rozpoznajemy w tym momencie, kiedy to dla nas jest najlepsze. Jest to wiedza pocieszająca na okresy trudne, na okresy, kiedy wydaje nam się, że jesteśmy właśnie na takiej równi pochyłej, jak naród żydowski. I tej myśli możemy się trzymać, że chociaż ja nie widzę nadziei, że jestem pod okupacją rzeczy silniejszych ode mnie, to mogę oczekiwać dalej przyjścia Mesjasza do mojego życia. Mesjasza, który wszystko przemieni. Jeżeli rzeczywiście dokładam wszelkich starań, by nie tworzyć mu barier, by być go w stanie zauważyć, to go zauważę i pójdę z nim dalej. Jeżeli spodobał się Wam ten odcinek, to zapraszam na następne. Zachęcam do tego, żeby zostawić subskrypcję, komentarz, łapkę w górę i udostępnić znajomym. W ten sposób przyczynicie się do szerzenia dobrej nowiny w internecie.